Siema, z tej strony ja, Diamentowy. Dzisiaj wam pokażę moda o nazwie Harry Potter Mod, więc zapraszam do oglądania. Jak sami widzicie, za mną są skrzynki i sobie je otworzymy. Pierwsza skrzynka daje nam taką różdżkę. Postawmy tutaj kilka mobów. No nie wiem, na przykład świnia. O tak. No i musimy mieć w ręce różdżkę, przytrzymujemy i puszczamy, to właśnie daje nam taki oto zaklęcie. Nie wiem, co one daje w prawdziwym Harrym Potterze, bo nie oglądałem. Tam troszkę przeczytałem, ale nie za dużo. Więc no za dużo nie wiem o tym filmie i książce, ale no wiem, że się tam czaruje tylko. Okej, następną rzeczą jest taka oto miotła i co ona może robić? Ja już wiedziałem, co ona może robić, ale wam zaraz pokażę. Kiedy przytrzymujemy przycisk prawy, to właśnie jak sami widzicie, latamy normalnie. I normalnie możemy latać. Kiedy klikniemy Shift, opuszczamy tą miotłę. No a jeśli od nowa, to już wszystko działa. No bardzo fajne, bardzo fajny transport. Tym bardziej, że za dużo rzeczy nie potrzebujemy. Tylko diament tam jest najbardziej taki cenny, ale to za dużo nie trzeba za taki przyjazd. Więc dla mnie na plus. Następną rzeczą jest taki oto kałdron. Niestety nie wiem, co on robi do końca. On jest po prostu i nie wiem, możecie napisać w komentarzu, co on może robić, ale lecimy do następnej skrzynki. Następna skrzynka ma w sobie takie potiony i będziemy mogli zobaczyć, co one robią. Pierwsza rzecz, włączmy Game Mode'a. I pierwszą rzeczą jest Fire Tonic. Daje ona nam szybkość, nie za dużą, ale daje. I podpala wszystkich moby chyba widzę. Wow, ej, dobra. Zobaczmy sobie. Ej, faktycznie, wow. Ej, to jest dobre, na plus. Następny Gilly Water, co on to daje? On daje chyba tylko prędkość, bo prędkość to ja wiem, że on daje, ale co więcej, nie wiem.
I ostatni to jest... A, że my się palimy, okej. Teraz woda, a nie, dobra. Okej, ja na razie to na tyle. Jeśli chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapkę w górę, suba, a to tyle, więc elo.